Siemano, witajcie, z tej strony Max i dzisiaj sobie gramy Kto lepiej zbuduje challenge. I jest ze mną jakaś przyjaciółka, yy, dokładnie tak. I ja zaraz ją wyczaruję. Yy, to jest moja specjalna różka. Jak chcecie, żeby ją wyczarowałam, to zostawcie łapeczkę w górę i subskrypcję. Dobrze. <laughs> Widzieliście, jak ona z mieszkania wyleciała?
Hej.
Siemanko. Dzisiaj będziemy robić challenge. Y, y, mamy tutaj zegarek. Gdzie on położyłem go? Tu. Przed sobą. Mamy właśnie ten oto zegarek. Oto ten zegarek. Będziemy stoper. No, nie ruszaj tą myszką. Y, będziemy mieć stoper. O Jezus. Tu. O, będziemy mieć ten stoper. Dobra, kto pierwszy zaczyna? Papier, nożyce. Papier, kamień, nożyce.
Papier, kamień, nożyce. Kurde, ja. Dobra.
Haha.
Dobra.
Dobra, to ty mój...
Tylko się nie śmiejcie w komentarzach, bo jakby ja pierwszy raz to robię.
Ja mam włączony, ja mam włączony, bo YouTube mi włączył.
Więc no.
Dobra. Masz tu pole.
Ale ja co ja mam zbudować? Jakiś dom?
Yy, ja ci zaraz narysuję tą magiczną różdżką. Masz naryso... Masz budować.
Hello. Ja, właśnie ja.
Masz to budować. O. Oto o co ci pokażę.
Auto?
Auto, dokładnie tak. Musisz auto... Tylko nie, nie niszcz!
Ale, <laughs> ale ja robię, to jest moje właśnie mój... Dobra, idź. Dobra, idź, idź.
Dobra. Ona przejmuje ster.
Okej. Dzień dobry. Jeszcze raz. Dobrze. To ja przyjmuję.
Musisz mieć mikrofon przed buzią. Bo inaczej ci się nie uda.
Elo. Dobra. To tak, robimy auto, jak mówiłam.
Ale ty nie masz dziury wykupywać.
Dobra, no tak. Bo podchodzimy. Dobrze. E, idziemy do tyłu.
Jak to dziewczyna gra.
E, jak się wklika?
E, to jest to. O.
Dobrze, thank you. Dobra, no to bierzemy, nie wiem, niech będzie to. To... Dobra. Okej.
No ja zaraz ci zrobię, żeby wy...
Ale dobra, nie... Jak to się przesuwa? Żeby to było.
Jezus Maria, te palce, wiesz?
<laughs> Nie, to się nie działa.
Przestań mi kra... Kupię. Ty, a, znaczy dziewczyno, ty masz tym. Tym, jak masz Bloody, to tym się przesuwa. Albo tymi panami.
Okay.
Lepiej tym przesuwać.
<laughs> Dobra.
Aha, ja miałam sobie załączyć!
Ja pitole, ja to chcę budować, a nie nic.
Jezu, przestań! Pan zmarnuje, rozumiesz?
Jak się skacze? Aha, dobra.
Jezu, mi to.
Ha, no weź!
Super!
Skąd człowiek ma wiedzieć? A jeju, nie wierzę.
Gdzieś go dałem na...
Po co ja to niszczę?
No właśnie.
Dobra. Ym, teraz szukamy czegoś.
Dobra, ja ci liczę po prostu.
Biblia. E, aha. Dobra, nieważne. Hmm. Gdzie ja mogę znaleźć koła?
Ty nie masz kół znaleźć?
A co?
W Minecrafcie nie ma kół!
A co ja mam? Jak ja mam to zrobić?
No klocków!
To... Dobra, wiem. <clears throat> To tak.
Jesteś stoper cholerny.
Dobra. To tak. Mm, to bierzemy tu.
Przeżyj tą rękę. Nie ma nic.
Aha. <laughs> Dobra, to bierzemy, to bierzemy. Tole. E, dobra. I tak. Idziemy. To budujemy.
Oj, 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 oj. O Boże, no gdzie ja mam te... Na tyle Ej gdzieś wziąłem.
I to ja już wszystko zbudowałam, a on dopiero szuka stopera. Nie hejtujcie mnie. Proszę. Bo ja się naprawdę staram być dobra.
Ej, gdzie teraz brata? Mama, znaczy...
Dobrze, tu będziemy siedzieć. Dobra. Tak. No to bierzemy jeszcze raz. Idziemy tu, tu. Bierzemy świeczki, czy to jak to się nazywa, nie wiem jak. Um, dobra.
Dobra, już masz, y, nie wiem, powinna być już dwie minutki minąć. Już y, trzy minuty ci minęły.
Trzy minuty. Mhm.
No! Już dawno!
Dobra, skończyłam. Albo nie, jeszcze nie, albo ostatnia rzecz. Czekaj, dobra, to będzie robiła jako za kierownicę. Ehehe. Moja wyobraźnia. No kurde, no. Trzeba tutaj. Dobra. I to jest kierownica.
Tak. Dobra, daj, no koniec.
Dobrze. Tak.
Dobra.
To koniec. To się siedzi.
Dobrze.
No. Ocencie w komentarzach.
No, dobra, wejdź.
A ty spadaj.
Dobra. E, ocencie w komentarzach, jak ładnie to sub, a jak brzydko to, to e, łapkę w górę. Ciekawe, kto zasługuje na takie autko. Teraz ja zbuduję auto i takie porządne. Lepsze. Następne, naprawdę lepsze. Jeszcze lepsze od ciebie. No co, no ładne zbudowałaś. Dobra. Wziąć tak. Czarny, czarny terakota nie. O, beton czarny. Ten. Półpłytki. Szybkę. I na pewno ten. Dobra. Nie to. To. I trzeba wpisać p, ły, ły, y. Dobra. Tą płyta. Bo ta jest nowa. No, no. Dobra. To. Dobra. Dobra, dobra, dobra. Drewienko. Jak wszyscy o tej wojnie gadają.
Dobra. To, a czerwone zrobimy może tym. Dobra. Dobra.
Ej, ładnie robię? No.
Dobra. Oj, to teraz. O, ładnie.
No, ładnie. Ładnie. Yy, dajcie suba. Aby...
Nie, jak, jak jeszcze nie dokończyłem. Poczekaj. Amelka. Tutaj jeszcze drzwi. Y, szybką. To jest szybko. Dobra. Skończyłem. Amelia, chodź! Amelia! Amelia!
Idziesz. Już tylko to, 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 to. Dobra. I jak ci się podoba mój samochodzik?
No, no ładnie.
O, jeszcze to. Dobra. O, ocencie. Jak jest ładny, to zostawcie suba. A jak jest nieładny, to zostawcie łapkę. Proszę, zostawcie suba, bo nie chcę, żeby był brzydki. Yy, wie, wiecie, on jest strasznie ładny. Wszystko. Też Ameli był ładny. Też. Też był ładny, strasznie ładny. Tutaj nawet ma kabrioleta. No i dobra, fajnie film jedzie, ale poczekajcie, muszę tu sobie... O! O! Teraz to jest stary Fiat! O! I teraz to sobie możesz jechać. Jechać. Z Polski. Ukrainy. Dobra. Kończymy odcinek. Mam nadzieję, że oceniliście już pracę. Na razie i cześć.
Pa.
Do jutra. Pożegnaj się.
Bajo.